Witajcie kochani, jestem <laughs> mega zmęczona, ale mega szczęśliwa. Jak sam Przemek, tylko niestety musiał dzisiaj iść już do pracy, ponieważ już są z nami nasze szczeniaczki. Mamy 5 szczeniaczków, 4 dziewczynki i jednego chłopca. Więc jest mega fajnie i mega się z tego powodu cieszymy. Tak jak się spodziewałam, <laughs> nie będę miała czasu nagrywać szybciej. Więc teraz w skrócie Wam opowiem, jak to wszystko wyglądało. No i oczywiście pokażę Wam szczeniaczki oraz mamusię dumną. No właśnie teraz znajduję się w kojcu, siedzę, ponieważ tutaj mam przygotowane miejsce też do spania. Nala zaczęła dyszeć i mieć pierwsze objawy tego, że może rodzić w środę. No i wszystko tak zaczęło się w środę około 23, jak się położyliśmy spać, to zaczęliśmy się przyglądać dokładniej Nali i się okazało, że strasznie dyszy i że takie oznaki były, że to może być już za chwilę. Więc nie było już spania, nie było <laughs> odpoczynku, tylko się zebraliśmy. No i siedzieliśmy tutaj z Nalką w kojcu przez następne prawie 3 godziny, bo pierwszy szczeniaczek urodził się przed drugą. No i tak szczeniaczki rodziły się praktycznie około co godzinę. Ostatni urodził się przed piątą. No i wszystko było w porządku i myśleliśmy, że to już koniec. Że będą 4, tak jak wstępnie wychodziło na USG. Oczywiście, tak jak mówiłam we wcześniejszych filmikach, USG nigdy nie jest super dokładne, więc można przybliżoną ilość szczeniaków zbadać i potwierdzić, ale tak jakby Nala się przed tą piątą po urodzeniu tego czwartego szczeniaczka bardzo uspokoiła. No i wszystko wyglądało, jakby to miał być koniec. Jednak z zaleceń naszej pani weterynarz, która niestety musiała wyjechać z środy na czwartek, wiedzieliśmy, że musimy poczekać jeszcze tam około od 5 do 7 godzin, ponieważ suka może robić sobie przerwy pomiędzy szczeniakami, żeby nabrać sił, no, odpocząć i przespać się, nakarmić tamte szczeniaki i tak dalej.
No i tak czekaliśmy. W międzyczasie dogadałam się z Przemkiem, że najpierw ja się prześpię, potem on się prześpi, żeby pilnować Nali na zmianę. No i tak zrobiliśmy. I nagle chwilę po 8 Nala znowu dostała skurczy. No i zaczęła tak jakby rodzić. Tylko myśleliśmy, że to jakby, ponieważ wydawało nam się, że jednego łożyska nie było, że to może rodzić łożysko albo coś takiego. No a się okazało, że zaczęła rodzić szczeniaka. I tutaj jest coś, co niestety w hodowli jest dosyć przykrą sprawą. I nie wszyscy chcą o tym mówić, ale ja nie chcę ściemniać, że zawsze wszystko jest w porządku i super miot, żadnych problemów nie było i w ogóle. Tylko uważam, że o takich rzeczach się powinno mówić, dlatego że też to jest ważne dla osób, które chcą kupić szczeniaka, że nie zawsze wszystko jest w porządku i hodowca też ponosi straty. No najgorsze są te straty jednak moralne, takie, że no kurczę, no nie udało się, tak? Że jednego szczeniaka nie mamy czy coś. No i tak się zdarzyło w tym wypadku, że Nala prawie 2 godziny się męczyła z tym szczeniakiem. Mieliśmy kontakt, tylko niestety właśnie telefoniczny z naszą panią weterynarz, która nam podpowiadała, co robić, no ale szczeniaka nie dało się już uratować. Więc pojechaliśmy do przychodni weterynaryjnej zobaczyć, co się dzieje. Jeszcze oczywiście z tym szczeniakiem, ponieważ dzwoniłam w międzyczasie do przychodni, oprócz właśnie podpowiedzi naszej pani weterynarz. Więc pojechaliśmy do przychodni. Się okazało rzeczywiście, że tego szczeniaczka już się nie da uratować. No a jakby wtedy wykonano od razu badanie USG i się okazało, że są 2 szczeniaczki jeszcze w brzuchu Nali i 2 żyją. Dwa serduszka biją. To było jakoś przed godziną 11, więc ta pani weterynarz, u której byliśmy, to nie była ta nasza pani weterynarz, tylko inna, stwierdziła, że mamy spokojnie jechać na 2 godziny do domu i że w ciągu 2 godzin powinno się coś zacząć dziać. No, niestety się nie działo, <laughs> wręcz przeciwnie. Nala poszła spać i zaczęła karmić swoje pociechy, które miała przy sobie. Więc przed 13 wróciliśmy z powrotem do przychodni weterynaryjnej. No i tam Nala dostała oksytocynę. My mieliśmy po raz pierwszy kontakt z oksytocyną, dlatego nie wiedzieliśmy, ile czasu od momentu podania Nala będzie miała jakieś skurcze i kiedy zacznie rodzić. Więc naszym pierwszym pomysłem było to, żeby zostać w przychodni, jednak pani weterynarz, u której byliśmy, stwierdziła, że nie trzeba, że spokojnie można jechać do domu i że dla Nali będzie bezpiecznie i lepiej w domu. Według nas to był niestety błąd i nie należy tak robić, że jeżeli się poda jakieś leki, to jedzie się do domu. No i jakby w domu poszło nie za dobrze, ponieważ się okazało, że szczeniak jest ułożony pośladkowo. Czyli, że nie najpierw wychodzi główka, a najpierw wychodzą łapki tylnie, ogonek i pupa. Więc jakby Nala nie mogła sobie z tym poradzić, nie mogła go wyprzeć. My pomimo tego, że staraliśmy się go wyciągnąć, się też nie udało. No i z tym szczeniakiem praktycznie od razu, jak tylko się urodził, widzieliśmy, że coś jest nie halo. Więc w jednej chwili zebraliśmy się i pojechaliśmy do weterynarza z powrotem. Tam się okazało, że nie da się tego szczeniaczka uratować, więc byliśmy mega załamani, ponieważ to był drugi pod rząd i że coś się dzieje, coś jest nie halo, a jeszcze trzeci był w brzuchu. Jednak jak dojechaliśmy do przychodni, to ja szybko wyskoczyłam z tym szczeniaczkiem, którego mieliśmy z domu, a Nala jeszcze została w samochodzie razem z Przemkiem. No i Przemek w momencie, kiedy chciał Nalę wyjmować, <laughs> patrzy, że ona już urodziła tego siódmego szczeniaczka. No i że on już jest w klatce, ponieważ Nala dla bezpieczeństwa jeździ w klatce. No, że on już jest w klatce i że oddycha, jest żywy i wszystko jest w porządku, więc szybko go wzięliśmy do przychodni, wzięliśmy Nalkę. No i się okazało, że ostatnia dziewczynka i wszystko jest w porządku i no, że jest z nami. Więc bardzo się cieszymy, że mamy piątkę wspaniałych szczeniaczków. To są, śmialiśmy się, że to będą szczeniaki na piątkę. Tak będziemy je nazywać. Nie obyło się bez przygód. Potem rozmawiałam z różnymi osobami, hodowcami. To się zdarza. To jest no, dosyć częste, że coś jest nie halo. I w wielu hodowlach, tylko właśnie o tym się nie mówi, nie zawsze cały miot super przeżywa i nie ma strat, tak? No u nas też się tak zdarzyło, ale cieszymy się z tej pięknej piątki, którą mamy. Ta piątka została przebadana, są zdrowe, wszystko jest w porządku. No i z Nalą też jest wszystko w porządku. Dlatego no, rozpiera nas duma, szczęście, więc myślę, że przyszli właściciele są już mega szczęśliwi, że będą mogli dostać swoje pieski. I będziemy oczywiście relacjonować, jak się rozwijają.
No i tak to mniej więcej wyglądało nasza doba, z środy, która się zaczęła z środy na czwartek i wczorajszy cały dzień czwartek. No wczoraj nie mieliśmy totalnie siły ani głowy, żeby cokolwiek nagrywać, dlatego chciałam Wam w skrócie przedstawić, co się działo wczoraj. No i wszystko jest w porządku, Nala karmi. No a teraz Wam pokażę właśnie, jak wyglądają nasze naleczki, kuleczki, nasze szczureczki małe. No i będziemy się widzieć już w następnych filmikach, już bardzo wesołych, myślę, <laughs> takich pokazujących, co one wyprawiają, bo dzisiejszej nocy już dużo wyprawiały, szukały mleka, potrafiły się zgubić jeszcze w końcu, <laughs> no więc było bardzo wesoło. No tutaj zaraz zobaczycie to właśnie w dzisiejszej nocy. Ja miałam tą przyjemność spania w końcu, ponieważ Przemek dzisiaj szedł do pracy, ja nie szłam, więc mogłam spokojnie tutaj pospać, nawet gdybym się budziła. No i tak, tutaj śpię, <laughs> więc możecie zobaczyć. No, a tutaj mamy nasze naleczki, kuleczki kochane. Właśnie mamusia chyba je myje. No tutaj dwa śpią, już się załatwiają, więc musi je wymywać. To jest jeden, tutaj też jeden, tutaj też jeden. No, a tutaj nasza dziewczynka właśnie ostatnia, siódma szczęściara, pije sobie mleczko. No, a tutaj ktoś chyba szuka mleka nawet. No, znając życie, się będą biły o jednego. Mają 10 do wyboru, a się będą biły o jednego. No, ale tutaj, o, zobaczcie, jak ładnie piją takie słodziaki. No, z Nalusią też jest wszystko w porządku. Jeszcze troszeczkę się oczyszcza, ale wszystko jest ok. No, ktoś tutaj się przypycha. No, więc tak wygląda u nas aktualnie sytuacja. Szczęście i duma nas rozpiera. Więc teraz do zobaczenia w następnych filmikach.